Spirometria to takie badanie, które pomaga sprawdzić, jak dobrze działają twoje płuca. Najpierw pani pielęgniarka waży cię i mierzy twój wzrost. Potem musisz dmuchać w taki specjalny aparat, który nazywa się spirometrem. Ten aparat mierzy, jak mocno i jak szybko potrafisz wydmuchać powietrze. Sprawdza też, ile powietrza może się zmieścić w twoich płucach. To badanie jest całkowicie bezbolesne, tylko trzeba dmuchać mocno i szybko, więc czasem można się zmęczyć. Najpierw chwilę spokojnie oddychasz. Potem bierzesz głęboki wdech i bardzo mocno i szybko wydychasz powietrze do rurki, którą trzymasz w ustach. Pamiętaj, żeby dmuchać długo, aż zobaczysz zielony kolor. O tu. Trzeba to zrobić kilka razy, żeby lekarz mógł sprawdzić, jak dobrze pracują twoje płuca. Ale warto się wysilić.